Opowiem krótko, z czego system się składa, z jakich komponentów. Gwiazdą tego zestawienia niewątpliwie są kolumny Estelon Model Forza, stanowiące bardzo unikalną wersję, gdyż są wyprodukowane z okazji dziesięciolecia działalności firmy. Powstanie tylko dziesięć takich par. Co wyróżnia, to dwa kolory, e, złoty oraz czerń, black piano. Kolumny czterodrożne w obudowie zamkniętej. Bardzo ciężka obudowa, sięgająca stu pięćdziesięciu kilogramów dla każdej sztuki, prawda? E, wszystkie drivery sygnowane przez Accutona. Kształt nawiązujący do starszego brata, również flagowego Extreme M K dwa, którego prezentowaliśmy w ubiegłym roku. E, biorąc pod uwagę, że, e, trzeba się rozwijać, trzeba próbować nowych rzeczy, zastosowaliśmy elektronikę Accuphase'a, e, e, monobloki, topowe monobloki serii A trzysta, które pracują w czystej klasie A, w odróżnieniu od tego, co było w ubiegłym roku. E, te dwa monobloki są, e, wzmacniane poprzez, e, przedwzmacniacz flagowy trzydzieści osiem pięćdziesiąt Accuphase'a, prawda, e, oraz, e, D A C, e, serii tysiąc i transport, e, D P D C tysiąc, prawda. Cała elektronika spoczęła na stoliku polskiej produkcji Bass Audio, listwy zasilające Bass Audio, a przewody, za przewody odpowiada, e, tutaj, e, Crystal Cables i Siltech, e, które to również są w naszej ofercie. Gramy z, e, cyfrowych nośników, e, kręcimy płytami C D, e, oraz, e, posługujemy się streamingiem. E, przy tym streamingu jeszcze z Państwem chciałbym chwilę zostać. E, staramy się prezentować różnorodną muzykę, taka, która po prostu pokazuje, e, też możliwości tego systemu, a także, a także właśnie różną, różną jakość tych nośników i tych, e, e, związanych z tym kwestii. Drodzy Państwo, z okazji targów nasza firma przygotowała wyjątkową ofertę na trzy wybrane modele Accuphase'a. E, dwa preampy się znalazły w tej ofercie, dwadzieścia jeden pięćdziesiąt i dwadzieścia cztery pięćdziesiąt oraz końcówka mocy P cztery pięćset. Jeśli ktoś z Państwa chciałby zabrać do domu próbkę takiego dźwięku, to jak najbardziej może spełnić swoje marzenie. O szczegółach powiem osobiście, przedstawię ofertę osobiście, bądź uczyni to Robert Szklarz, który jest tutaj obok. E, ostatnia informacja to taka, że o szesnastej mamy warsztaty z panem redaktorem Wojtkiem Pacułą i pan Wojtek będzie właśnie mówił o S A C D, o krążkach S A C D, a będzie prezentował twórczość Czesława Niemena. Myślę, że to będzie inspirujące, ciekawe. O godzinie szesnastej. Limitowana liczba miejsc, no, w sali nie rozciągniemy. Te wejściówki jeszcze są, to będzie biletowana impreza, więc kto z Państwa ma czas, ochotę, to zapraszam. Taką wejścióweczkę można u nas otrzymać. Przechodzimy do dalszej prezentacji. Dziękuję za uwagę.
Trouble's what you're in. Trouble, yeah. With that dress that's as black as my heart on this train. Trouble's what you're in. Trouble, yeah. With those lips that's as red as the blood in my veins. Mm. Trouble, you know it. Trouble, soft target. Trouble's what you're in. Trouble, yeah. 'Cause it's a long way to London Bridge in them heels, baby. Mm. Trouble, churn. 'Cause it's amazing how much one look can reveal. Yeah. Trouble, you know it. Trouble, soft target.
Trouble, I'm sure, baby. Yeah. Trouble. 'Cause I've been waiting for just one love. Trouble, you know it.